Śpisz? Co? Jest 8 rano, a ona nadal śpi. Niepojęte. Jane, wstawaj! Mamo, nie krzycz tak. Nie chcesz sama wstać, więc ci pomogę. Mam pomysł. Chwileczkę. Jeśli nie chcesz wstać i się umyć, woda sama do ciebie przyjdzie. Zimna woda zdrowia doda. Mamo, zwariowałaś? Budzę moją kochaną. Spójrz, dziś są twoje urodziny. Wszystkiego najlepszego, córeczko. Mam dla ciebie prezent. Szybko go rozpakuj. Co my tu mamy? Co? Poradnik, jak nauczyć się uśmiechać? Dzięki, mamo. Ale to bardziej mi się podoba, babeczka. Zaraz pomyślę życzenie. Świetnie. Dzięki, mamusiu. Smacznego, kochanie, sama upiekłam. Panno Phoebe, pobudka, dzisiaj mamy piękny dzień. Ale z niej śpioch. Panno Phoebe, dzień dobry, pora wstawać. Proszę otworzyć swoje cudowne oczy. Dzień dobry, Kim. Widzę, że zestaw idealny poranek już gotowy. Moje ulubione płatki pod oczy ze złotem, od razu je założę. Chcę, żeby moje worki spod oczu jak najszybciej zniknęły. Pamiętałaś! Oczywiście dziś wielki dzień. Urodziny, wszystkiego najlepszego. A oto i tort. Brawo! Mam nadzieję, że będzie smakował. Piekłam go całą noc. Ochyda! Chcę coś innego. A gdzie prezenty? O, złota torba jest na pewno dla mnie. Łap moje płatki.
Thank you very much.
Co to może być?
Oh.
O, wiedziałaś, co chciałam. Nowy iPhone, ale fajnie. Zaraz wypróbuję, jaki ma aparat. Dawno nie robiłam sobie selfiaczka. Uśmiech? Co powiecie na to? Jestem taka fotogeniczna. Dobra, znudziło mi się. Kim, możesz już iść. Kochanie, długo jeszcze, spóźnimy się z tatą do pracy. A ty do szkoły. Ruchy, ruchy. Musisz się szybciej rano ogarniać. Mama ma rację, przegięłaś. Ej, dokąd to? Codziennie to samo. Co założyć dzisiaj do szkoły? Mam taki duży wybór. Aż jeden zestaw, ale za to jaki ładny. Hop! I gotowe. Świetnie wyglądam. Co to takiego? Plama? Nie no, nie mogę iść w takim stanie do szkoły. A innych spodni nie mam. Ale już wpadłam na fajny pomysł. Podzielę się z wami lifehackiem, którego widziałam na TikToku. Potrzebuję kilku wycinków z gazet, kleju i pędzelka. Nakładam klej na pędzel i smaruję nim wycinki. Przyklejam wszystko do jeansów. A teraz spryskuję wybielaczem. Świetnie! Patrzcie na to! Stare, poplamione dżinsy zamieniły się w fajne i modne. Ale czad!
Co mam na siebie dzisiaj założyć? Szkoda, że lustro nie może ze mną porozmawiać. Na pewno by mi podpowiedziało. Nic tu nie ma. No nie mam co założyć. Pora odnowić garderobę. Muszę coś wymyślić. Ale w sumie po co, skoro mam służącą Kim? Tak, panienko Phoebe, co się stało? Rozumiem, czerwony alarm, nie mam co założyć. Bez paniki. Zaraz szybko skoczę do Francji na małe zakupy dla mojej jaśni pani. Już jestem, proszę. Dziękuję, Kim. Dobrze się spisałaś, ale następnym razem postaraj się szybciej. Możesz iść. Ja przymierzę ciuszki. Świetnie, i torebeczka do tego. Jest idealnie. Mogę iść do szkoły. Ach, witaj, kochana szkoło. Dzisiaj nawet się nie spóźniłam. Cześć wszystkim! Wydawało mi się, czy powiedziała do nas cześć. Kto to jedzie takim fajnym samochodem? To ta nowa? Odbiór, odbiór, dotarliśmy do szkoły. Rozkładam różowy dywan dla panny Phoebe, żeby się nie ubrudziła. Gotowe? Można wychodzić. Zapraszam. Nareszcie, cześć wszystkim. Jestem waszą nową koleżanką z klasy. Mam nadzieję, że jest tu przynajmniej jedna osoba, która ma tyle kasy, co ja. Ale fajnie wygląda. Wszystko pod kontrolą. Panna Phoebe weszła do budynku. Biegnijmy do klasy. Trzeba zapoznać się z nową. Na nas też pora, pospieszmy się. Przechodź, koleżanko. Proszę wpisać kod do mojej szafki, to dla mnie zbyt skomplikowane. Wspaniale. Ojej, ile tu pięknych rzeczy. A ja potrzebuję... Gdzie to jest? O, tutaj mój szkolny plecaczek. Proszę włożyć do niego ten notatnik. Świetnie. Ależ to ciężkie, nic nie widzę. Aj! Uderzyłam w ścianę? Oj, to nie ściana. To to ma być. Cześć, niezdaro. Ale super, Phoebe się ze mną przywitała. Muszę szybko zebrać książki i schować je do szafki. Jak fajnie jest mieć kogoś, kto nosi twoje podręczniki. A tutaj mam książki i coś pysznego, ciasteczko. Mama dała mi je chyba z rok temu. Jem je sobie tak po kawałeczku codziennie. Moja szafka jest taka nudna. Muszę coś wymyślić. Tylko co? Już wiem. Mam kawałek tapety, która została nam po remoncie i jeszcze parę drobiazgów. Przykleję to wszystko na drzwiczki, żeby wyglądało fajnie. To takie słodkie. Podoba mi się. Są wszystkie moje ulubione rzeczy. No ślicznie.
Ojej, muszę pędzić na lekcję, bo nauczyciel znowu wezwie mamę. W nogi! Moi drodzy, oto wasz test. Dacie radę. Przerabialiśmy to milion razy. Rozdaję kartki. Bułka z masłem. Fajnie, że zdążyłam się przygotować. Muszę tylko wpisać numer. Kurczę, ołówek się złamał do bani. Ale gdzieś miałam jeszcze jeden. Musi być gdzieś tutaj. Nie ma? No trudno, przynajmniej zjem sobie cukierka. Mam świetny pomysł. Włożę wszystkie cukierki do palety od farb, dodam troszkę wody i będę miała jadalne farby, z pomocą których rozwiążę test z matmy. Super! Jestem przygotowana, więc nie ma problemu. Doskonale. Mama będzie zadowolona z kolejnej piątki. Nie jestem taka optymistyczna. W ogóle się nie przygotowałam, ale w sumie po co? Mogę przecież poprosić tę kujonkę, żeby rozwiązała test za mnie. Wypełnisz mi test? Nie? A za kasę? Za kasę? Wiesz co, też nie. Że co? A jeśli dam więcej? No za tyle to ja rozumiem. Kupię sobie górę czasopism naukowych. Weź mój test. Gotowe? Czas się skończył. Oddajcie swoje prace. Zostało jeszcze troszkę czasu na poczytanie. Ciekawe, co dostanę. O, już sprawdził. No i co tam? Hurra! Świetnie mi poszło, piątka z plusem. A co u mnie? Jak to? Wszystko źle? Dwoja z minusem? Ej, kujonko, co ty narobiłaś? <laughs> A co myślałaś? Hurra, przerwa! W końcu można coś przekąsić. Kim? Zabierz podręczniki z mojego biurka, proszę. Dziękuję. Teraz nakryj do stołu, będę jeść. Fu, czy to ryba? Jest obrzydliwa. Proszę to wymienić na coś innego. Zabierz to. Mam nadzieję, że tym razem trafili w mój gust. Co tu mamy? No, tak lepiej, pizza. A ty co masz, niezdaro? A ja mam lunch od mamusi. Zawsze zostawia mi takie miłe karteczki, żebym pamiętała, że mnie kocha. Moje ulubione kotokanapki. Pyszka. Koto kanapki i karteczki. A moi rodzice cały czas pracują. Jane, wpadłam na świetny pomysł. Może się zamienimy. Co? Super. O, niezła pizza. Temu miejscu zdecydowanie brakowało jakiejś imprezowej atmosfery. Jane, nie stój tak, baw się razem z nami. Nigdy nie byłem na fajniejszej imprezie. O nie, moja nowa sukienka jest zniszczona. Kto to zrobił?
Z czego się śmiejecie? Nie jest mi wcale do śmiechu. Masakra, ale wstyd. Idę stąd. To koniec. Teraz nikt nie będzie chciał się ze mną przyjaźnić, nawet za pieniądze. Porażka. Phoebe, wszystko w porządku? Widzę, że jesteś smutna. Mam pomysł. Pożyczę ci swój sweter. Babcia zrobiła go dla mnie na drutach. Proszę. Teraz to już nie sweter, a super kiecka. Wracajmy na imprezę. Wróciłam w nowym stroju. Rozruszajmy tę budę. Jak wam się podoba moja nowa sukienka? Jest wspaniała. No to lecimy. Dobra, to wasze paczki, można je zabierać. Dziękujemy, panie dostawco. Zobaczmy, co włożyli do mojego pudełka. O, różowy mop. Świetnie. Zdecydowanie będzie mi pasował do stylowego czyszczenia pajęczyn z mojego ulubionego domku. Co za ogromny pająk. Mam nadzieję, że nie osiwieje od takiego okropieństwa. O nie! Jaki wielki pająk! Siedź tam teraz, ty potworze! Zaraz zamknę wszystkie pająki w tym odkurzaczowym więzieniu. A co mi włożyli do pudełka? O, gumowe rękawiczki! Świetnie, zaraz pozbędę się wszystkich śmieci z mojego przyszłego, wymarzonego domu. Precz z pajęczynami! Wspaniale! Wow, Kim! Tak, tak, wiem, że jestem wow. Ten różowy dywanik tak mi pasuje. Ale potrzebuję go do urządzania domu, więc uzbrajamy się w zszywacz i zaczynamy obszywać dom cudownie miękkim różowym dywanem. Uwielbiam ten kolor, idealnie podkreśla mój różowy nowy styl. A to serce będzie wyglądać niesamowicie na dachu domku. Wszyscy będą wiedzieć, że mieszka tu ślicznotka Kim. Teraz muszę trochę przyciąć włosy. Ale nie sobie, tylko na domku. Potrzebuję takiej samej pielęgnacji jak ja, aby być piękną przez cały czas. Mój dom jest gotowy. Co tam zrobiła Kim? Jakiś różowy kłębek wełny. Zaraz pokażę fajny projekt domu. I będę potrzebował do tego niebieskich Pringles. Wiedziałem, że kiedyś mi się przydadzą te puszki po chipsach, które zbierałem przez całe życie. Potrzebowałem ich właśnie na tę chwilę. A tu będą fajnie wyglądać moje ulubione niebieskie żelki. Ale to nie wszystko. Oreo! Uwielbiam te ciastka, więc przykleję je na dachu. Wow, świetnie to wygląda. I flaga! Gotowe! Auć, Mia, co ty tam robisz? Ja? Nadmuchuję balony. Będą idealnie pasować do mojego domku. Muszę nadmuchać wszystkie balony, żeby wystarczyło na cały domek. I ostatni. Uff, trochę się zmęczyłam. Widzę gwiazdki w moich oczach. O rany, Mia, jak się czujesz? Wszystko w porządku. Chcę jak najszybciej ozdobić mój domek. Dobra, zacznę od dołu i przejdę na samą górę. Te żółte baloniki przypominają mi długie kiełbaski. To tak zabawnie wygląda. A na górze dodam słoneczko. Wasze domy są takie kolorowe, co będzie dalej? Banany są takie pyszne, ale potrzebuję ich więcej. Wykopię dziurę i włożę do niej skórkę po bananie.
Świetnie. A teraz to wszystko podlejemy i czekamy. Wow! Jakie fajne bananowe drzewo wyhodowałam! A oto i moje ulubione banany. Okej, tu zdecydowanie będzie stał leżak, na którym będę odpoczywać. Zakrywam głowę, żeby nie dostać udaru i napiję się pysznego koktajlu. Cudownie. Oho, banany! Myślę, że moja sąsiadka nie będzie miała nic przeciwko, gdy kilka zjem. Cześć, Mia! Przyłapała mnie. Nie było mnie tu. Dobra, muszę wymyślić coś fajnego na moim podwórku. Wiem. Mam samochód, ale nie mam gdzie nim jeździć. Zbuduję gigantyczną trasę wyścigową. Połączę tutaj i tutaj. Wow, ale super! Tutaj stawiam samochód i BUM! Wow, jedzie tak szybko! To niesamowite! Uwielbiam samochody wyścigowe. Hej, Kim, chcesz się ze mną pobawić? Po co mi te dziecięce zabawki? Mam tu coś bardziej interesującego. Mam cały zestaw narzędzi i części mojej huśtawki. Muszę ją tylko złożyć. Zrobię to w mgnieniu oka. Mamy to! Moja różowa huśtawka jest gotowa. Posadzę w niej mojego jednorożca. Brakuje mi tu skrzynki pocztowej, inaczej jak będę dostawać wiadomości od fanów. O, ja też potrzebuję skrzynki pocztowej. Dostaję mnóstwo listów od przyjaciół z różnych krajów. Mam już nawet pomysł, jak ją pokoloruję. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce pocztowej. Jak pięknie! Wow, super! Ja też mam świetny pomysł. Poznajcie się, to hipopotam Bob. Będzie pilnował mojej poczty. Dzień dobry wszystkim! Jestem listonosz Sam. Przyniosłem wam waszą pocztę. Jaką masz słoneczną skrzynkę pocztową, panienko? Oto twój list. Dzień dobry, panie Den. Ja też przyniosłem ci list. Mam nadzieję, że z dobrymi wiadomościami. Aj, to boli! Nie przyniosę ci więcej poczty. Zmień skrzynkę. A kto tu mieszka? O rany, jaka ślicznotka. Ja tego list. Oj! Przepraszam, nie chciałem tego zrobić. Co za wstyd. Oto twój list, piękna pani. Dziękuję bardzo. Muszę lecieć, do zobaczenia za tydzień. Coś mi się już znudziły te samochodziki. Wiem, mam do zrobienia całe wnętrze domu. Muszę szybko stworzyć pokój marzeń. Oj, ale tu pusto. Potrzebuję tu czegoś fajnego. Zacznę od ścian. Niebieska farba na ścianach będzie wyglądać idealnie. Pomalujmy tu wszystko. O rany, uwielbiam malować. Co tam dalej? No tak, dywan. Miękkie puzzle na pewno będą wyglądać spektakularnie w pokoju prawdziwego faceta. Super.
A tutaj będzie ściana z moimi zabawkami. Oto i one. Jestem fajny i bawię się tylko fajnymi zabawkami. A niebieski człowieczek będzie to wszystko ochraniać. O, prawie zapomniałem o Hagi Wagi. Kilka moich obrazków na ścianę? No super. A z tym trzeba być ostrożnym. A to pudło będzie stało tutaj. Będzie idealne jako stolik. Już mam co na nim postawić. Domek dla mojego chomika. Poznajcie mojego małego chomika Pita. Będzie mieszkał ze mną. Pufa dla mnie i chyba wszystko gotowe. Ekstra. A teraz czas na relaks i zabawę z moim małym przyjacielem. On przynosi mi szczęście w moich grach. Mam prawdziwy pokój marzeń, jestem taki szczęśliwy. Tu jest niesamowicie fajnie. Też chcę urządzić swój pokój jak Dan. Ale najpierw zrobię sobie paznokcie. Ten różowy mani doprowadzi wszystkich do szału. Dlaczego te ściany są tak okropnie białe? No to nie przejdzie. Pomaluję je szybko na różowo. To takie słodkie. Zaraz narysuję serduszka w całym pokoju. Wygląda tak uroczo, zupełnie jak ja. Idealnie. Malujemy. Co to za pusta podłoga? Do bani. Różowe dywany są teraz w modzie. Dodam jeszcze kilka serduszek i łańcuch świetlny. Wspaniale. Przesyłam wszystkim słodkiego buziaczka. A co ja tu mam? To różowa żyrafa z super długimi ramionami. O! Przykleję ją tutaj. A to mój autorski obraz. Ten stolik będzie tu świetnie wyglądał. Akurat nie mam gdzie położyć swoich rzeczy. A tutaj będzie uroczy stolik z lustrem, żebym mogła być ładna każdego dnia. Powinnam poprawić mój makijaż. Jestem oszałamiająca. Moje włosy są najdelikatniejsze, a dobre perfumy to klucz do sukcesu, więc nie oszczędzamy na tym, dziewczyny. Cudownie, mój pokój jest gotowy. Jest najpiękniejszy ze wszystkich. Prawie zapomniałam przedstawić wam jeszcze jedną ślicznotkę w tym domu. To moja kotka Marta. Będzie tu ze mną mieszkać. Znalazłam nawet dla niej łóżeczko. Jest taka słodka. Te białe ściany mnie smucą. Muszę to naprawić i mam świetny pomysł. Najpierw pomalujmy ściany na żółto, aby było jaśniej i bardziej pozytywnie. Wylewam farbę i rozprowadzam ją wałkiem. Uwielbiam malować ściany. Zaraz narysuję wam słońce. To ja wam wysyłam promienie dobroci i uśmiechu. Pięknie. A teraz musimy wszystko szybko zamalować. Idealny żółty kolor. Ale nie lubię siedzieć na podłodze. Muszę dodać coś miękkiego, jak piasek. Uwielbiam piasek z plaży. Jest taki miękki i ciepły.
Super. A teraz powieszę kilka dekoracji na ścianach. Mam tu delikatny kwiatek i fajną kaczkę. Kwa, kwa. <laughs> A to mój stojak na różne różności. Prawie zapomniałam o moim najważniejszym przyjacielu, pluszowej kaczce. Usiądź i postawimy cię tutaj. Stolik będzie tu świetnie wyglądał. Potrzebuję też czegoś do siedzenia. To żółte nadmuchiwane koło będzie idealne. Tu jest tak fajnie. Aż mam ochotę zagrać na ukulele.
Oh.
Co wy na to? Później urządzę koncert, ale na razie powieszę je tutaj. Kwiaty na suficie będą idealne. I zdjęcie mojego ulubionego zwierzaka. Jest taki słodki. Kocham go. Przy okazji, gdzie jest Richie? Richie, chodź tutaj. Cześć, kolego, pobawmy się. Lubisz się bawić, prawda? Śpiewaj, Richie. Masz dobre wyczucie rytmu. Napisz w komentarzach, który dom spodobał ci się najbardziej. Telefon, ale dostanie go ten, kto najlepiej narysuje. Czas start. Ej, Mary, masz coś pod nosem. Nie, no Ben, to wcale nie jest śmieszne. A ja myślę, że nawet bardzo. Dobra, wydrapię piórem nowy telefon. Oj, złamało się. Muszę znaleźć coś innego. Co? Kurczak? Śmierdząca skarpeta? Fu, co za ohyda! Co to takiego? Jakoś mi słabo. Ups, przepraszam, Jane, nie zrobiłem tego celowo. Szukam dalej. Papierki, cukierki, monety. O, idealnie. Właśnie tym wydrapię mój nowy telefon. Jeszcze kilka szczegółów. Wspaniale. Idealnie. Dziękuję, monetko.
Check it out.
Mary, jak tam u ciebie? U mnie? Zaraz zacznę rysować. Tylko że już zapomniałam, co mamy rysować. A, no tak, telefon. Najważniejsze, żeby było widać, że to telefon. Ben, co o tym myślisz? To twój rysunek? Jestem tu. Zapomnieliście o mnie? Co? Co wy tam narysowaliście? Kurczę, ja nic nie zdążyłam. Moje pióro. A ja pracowałem całą noc, czas minął. Nie zdążyłam nic narysować. Daj sobie spokój. Mam pomysł. Zamień rysunki Bena i mój. Mary, co tam masz? Oto moja praca. Niesamowite, Mary. Ben? Proszę spojrzeć i ocenić. Beznadzieja. Co? Zamieniłaś rysunki? No i co z tego? Dzięki temu iPhone'ik jest mój. Bla, bla, bla. Muszę pstryknąć foteczkę. Co? To jakaś stara cegła. Zwariowaliście?
Nową nagrodą jest Barbie. Podoba się? Fajna, co? Dziewczyny, co z wami? Obudźcie się! To nie taka zwykła Barbie, spójrzcie, to jest tort Barbie. Widzę, że jesteście podekscytowani. No dobrze, w takim razie uruchomię czas i zaczynamy. Okej, tylko jak mam malować maszyną z cukierkami? Może trzeba zjeść cukierka i wtedy przyjdzie inspiracja. To guma. Mogę jej używać jak plasteliny. Okej. Ale super. Fajnie mi to wychodzi. Ben, co ty na to? No pięknie, ślicznotko. Ja też zrobię równie dobry rysunek. To będzie głowa? Dobra, potrzebuję więcej gumy. Z tych czerwonych będzie świetna sukienka. Odlot. Mary, co o tym myślisz? Starałem się. Fu, Ben, to wygląda jak potwór, a nie Barbie. Ale fajnie, udało mi się otworzyć to urządzenie. Muszę przerzuć jak najwięcej gumy. Okej. Ta ilość gumy powinna wystarczyć. Ten kawałek ugniatamy i kładziemy tutaj. A potem ten tutaj. Okej, świetnie. O nie! Gdzie są moje okulary? Co to za obrzydlistwo? Ben, to ty? Gdzie są moje okulary? Ach, moje okulary są pokryte gumą. Ochyda. Fuu! Jane, zabierz tę gumę z twarzy. Czas dobiegł końca. Co zrobiliście? Jane, zaprezentuj swoją pracę. Proszę, oto ona. No znowu jakieś bazgroły. To totalna porażka. A ty co masz, Mary? No, twój rysunek jest niesamowity. A co ma Ben? Ben chyba nie chce tortu, więc nagroda wędruje do Mary. Zasłużyłaś na nią. Hurra! Jestem najlepsza w Barbie. Spróbuję kawałek. To jest pyszne. I jeszcze kawałeczek. Słuchajcie, to jest prawdziwa uczta. Ten tort jest tak dobry, że nie mogę się oderwać. No normalnie palce lizać. Zjem wszyściutko. Możemy dostać kawałek. No dobra, częstujcie się, ale zostawcie coś dla mnie. Dzięki. Oto i nowa nagroda, zestaw kosmetyków. Dziewczyny, będziecie zachwycone. A będą jakieś nagrody dla mnie? Dobra, narysuję dla zabawy. Czas start, zaczynajcie. Czyli trzeba rysować kredkami świecowymi? To bułka z masłem. Okej, trzeba narysować kontury, potem kilka szczegółów tutaj, dodamy serce. Wychodzi naprawdę dobrze.
Dziewczyny, ocencie proszę mój rysunek. Jest piękny, prawda? Nikt nie narysuje lepiej ode mnie. Zaraz pokażę wam swoje umiejętności. Co? Ja zaraz pokażę, kto tu ma większy talent.
Bingo!
Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Po co tracić czas na kolorowanie, skoro można zetrzeć kredkę na tarce?
Look!
Przykryć ją drugim kawałkiem papieru i przeprasować gorącym żelazkiem, aby stopić kredkę. Widzicie, jakie to proste? Zajmuje kilka sekund. Teraz też coś wymyślę. Wiem, mam tu wrzątek. Aj! I kredki. Po prostu połamię kredki i wrzucę je do gorącej wody. Wtedy się w niej rozpuszczą i zamienią w farby. Potrafię kolorować szybciej niż Mary. Zobaczcie. A nie mówiłam? Naprawdę podoba mi się to, jak to wychodzi. Super. Ojej, co to za zapach? Mary, wszystko w porządku? O nie! Wszystko mi się spaliło. Zamyśliłam się i zapomniałam o żelazku. Co ja mam teraz zrobić? Odsuńcie się! Mary, uważaj! O nie! Moja farba rozlała się po całym rysunku. Jest zniszczony. Czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. Pierwsza jest Mary. OMG! To abstrakcja, ale nie o to mi chodziło. A co ma Jane? Znowu jakieś bazgroły, to nawet śmiesznie wygląda. Może Ben mnie zachwyci. Wow, no to arcydzieło! Nie mogę w to uwierzyć.
Hej!
Zestaw do makijażu idzie do ciebie, kolego. Co ja mam z nim zrobić? Nie wiem. Mary, chcesz może makijaż? Jane, ty też chcesz? Dziewczyny, już mi się kręci w głowie.
Bingo!
Ale mam pomysł. Zrobię wam makijaże w tym samym czasie. Dobra? Gotowe! Co wy na to? Starałem się. Ben, co ty zrobiłeś? Zrobiłeś ze mnie straszydło. No przepraszam. Ups. No dobrze, moje dzieciaki. Mam dla was nowy prezent. Tego kociaka. Widzę po waszych minach, że podoba wam się nagroda, więc zaczynajcie rysować.
Oh my!
Mary, jesteś dziś taka piękna. Oj, to znaczy piękna jak zwykle. Dobrze, mamy narysować kota słodkim żelem? To bułka z masłem. Oczy, uszy, ciałko, łapki. W porządku, skończyłem.
Dlaczego się śmiejecie? Ponieważ najwyraźniej opuściłeś zajęcia, na których uczyliśmy się rysować kotki. Zaraz pokażę ci, jak to się robi. Spróbujmy. Jakie kwaśne! Chcę spróbować więcej. Jakie dobre. Dlaczego wszyscy milczą? Ten żel jest taki pyszniutki. On jest do rysowania, a nie do jedzenia. Pokażę wam, jak się rysuje kotka. Bo Mary zaraz nie będzie miała czym rysować. <laughs> Haha. Oto mój kotek. Jest gotowy. Dobrze, czas minął. Czekam na wasze prace. Mary, naprawdę wszystko zjadłaś i nie narysowałaś żadnego obrazka. Dobrze, pokazujemy. Ben, co tam masz? No, tak sobie. Rozumiem, że Mary nic nie ma. A co pokaże mi Jane? Wow, no to jest oryginalne. Ładny kotek, brawo. Hurra! Wygrałam! Jaki słodki kotek! Nazwę cię Puszek, ponieważ jesteś miękki i milutki. Po prostu uroczy. Jane, myślę, że twój kotek chce być mój. Chodź do mnie, koteczku.